Nowe informacje na temat kamerzysty. Wpłacił 100 tysięcy złotych kaucji, aczkolwiek nadal nie może wyjść. Dlaczego? Wszystkich szczegółów oraz kilku nowych rzeczy dowiecie się w dzisiejszym odcinku, także zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. No a teraz zapraszam do oglądania. Informacja jest tak naprawdę dopiero sprzed kilku minut i jest tylko jeden artykuł, który napisało radio RMF Max. Z tego, co możemy tutaj przeczytać, to kamerzysta wpłacił już 100 tysięcy złotych kaucji, aczkolwiek nadal nie może wyjść, ze względu na to, że prokuratura rejonowa w Szczecinie złożyła zażalenie. A z tego, co tutaj jest napisane, posiedzenie sądu jest zaplanowane na 23 września, czyli przyszły czwartek, czyli dopiero w przyszły czwartek dowiemy się, czy kamerzysta w końcu wyjdzie na wolność do tego 2 października, czyli do rozprawy, czy jednak nie wyjdzie. Dawid Siwek na swoim Twitterze napisał coś takiego. Info RMF Max. Jest sprzeciw i zażalenie prokuratury w sprawie kaucji dla kamerzysty. Kwota 100 tysięcy złotych poręczenia została wpłacona, ale do czasu rozpatrzenia sprawy patro-youtuber pozostanie w areszcie. Posiedzenie sądu zaplanowano na czwartek, 23 września. Bardzo możliwe, że w najbliższych dniach albo i nawet godzinach może się coś zmienić, także subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, aby tego nie przegapić, ponieważ u mnie właśnie wszystkiego się dowiecie. Mam nadzieję, że jak najszybciej, także subskrybuj, aby tego wszystkiego nie przegapić. To nie są jedyne nowe informacje na temat kamerzysty, które chciałem wam przekazać, ponieważ wczoraj Amadeusz Ferrari się na ten temat również troszeczkę wypowiedział, także przedstawię wam tutaj shota z najciekawszych informacji, także moi drodzy, posłuchajcie.
Wiem troszeczkę, jak przebiegała teraz sprawa sądowa. Nie wiem, co mogę zdradzać, więc za dużo nie będę może zdradzał na ten temat, ale nawet ten koleś, który jest niepełnosprawny, wnioskuje, z tego co wiem, o to, żeby kamerzystę wypuścili.
Z tego, co możemy się tutaj dowiedzieć, to nawet ten niepełnosprawny chłopak, który jest ofiarą w tym wszystkim, chce tą całą sprawę już zakończyć, aby kamerzysta mógł wyjść na wolność, więc jestem w sumie bardzo ciekaw, jak ta cała sprawa się potoczy dalej, czy kamerzysta będzie miał jakiś większy wyrok, czy jednak jakąś mniejszą karę. Wszystkiego się pewnie dowiemy po drugiej rozprawie, czyli 2 października i oczywiście ja wam to wszystko tutaj fajnie streszczę. Także subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić. No i puszczę wam jeszcze dalej tego shota, w którym wypowiedział się jeszcze na kilka ciekawych tematów związanych z kamerzystą, Pushbarberem oraz rozprawą.
Ja wiem, że to wyglądało tak, że oni po pierwsze nie wiedzieli, że ten koleś jest niepełnosprawny i dziewczyna nawet tego kolesia, z tego co wiem, nie wiedziała, że on jest niepełnosprawny. Bo dowiedziała się dopiero po tej całej aferze. Trzeba odróżnić filmy od rzeczywistości, nie? Oni tam na przykład mieli filmy, w których ja handlowałem karłem. No moim po prostu kolegą, niskorosłym Carlito, i ja tam przyszedłem, a później Carlito jeździł na ich ludziach i ich tam dręczył, wiesz. I co, czy to znaczy, że jestem handlarzem ludźmi? Nie, to znaczy, że było to wyreżyserowane i tak samo tamten film był wyreżyserowany i on na przykład nie jadł gówna, tylko jadł czekoladę, wiesz, o co mi chodzi? Wyszło niefortunnie, nie mieli świadomości, że ten koleś był niepełnosprawny, ja absolutnie go nie bronię.
Także to koniec tego filmu, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, nowe informacje podsyłajcie na mojego Instagrama wiadomości prywatnej, Seba Podługa TeRniZ, to będę oczywiście wszystko czytał, a być może właśnie wybiorę twój temat na odcinek, także pisz, co wiesz, do następnego filmu, siemanko.